Niecały kwadrans do zakończenia meczu w Baku. Wciąż 0-0. No i wciąż czekamy na jakąś akcję, która rozmontuje defensywę ekipy Chazara. Przedzierał się Peszko, uwaga! Jest pierwsza bramka dla Lecha Poznań. 76. minuta meczu.
Że Arboleda, gracz defensywny, definitywne pozyskanie z Energii Cottbus Tomasza Pawłowskiego są bardzo udane. Stilić, szansa i gol! 1-0 poznańskiego Lecha, a bramkę zdobył Semir Stilić. Rengifo nawet nie podniósł ręki. 45 w pierwszej części spotkania. Lech Chazar 1-0. Dobra, długa piłka teraz do Ramazanowa, Brania zawraca za nim Bosacki i bramka niestety. W stronę obrony w zespole poznańskim będą chcieli Lechici ten kontrakt przedłużyć. Piłka na drugą stronę. Byli tutaj poznaniacy, szansa i znów Kramarenko fantastycznie na linii bramkowej. A szarżował tam Arboleda i gol! Rafał Murawski, ależ pięknie, ależ cudownie uderzył tę piłkę pomocnik reprezentacji Polski. Popatrzmy na radość piłkarzy Lecha, a także kilkunastu tysięcy sympatyków poznańskiej ekipy. Jeszcze raz Peszko wyprzedzony przez Denisa Silva Cruz. Będzie szansa przed poznaniakami. Rengifo głową, ale ta piłka nieczysto uderzona trafia pod nogi litewskiego obrońcy Wejkutisa. Jeszcze poznaniacy, gol! 3-1, Dmitrij Injać, autorem kolejnej bramki przy Bułgarskiej. Murawski czeka na prawej stronie, Peszko w środku, jest Lewandowski po lewej stronie, Cueto, akcja Lecha Poznań, znów niedokładne dogranie, Murawski jeszcze chciał złamać na lewą nogę Murawski i wciąż Lechici, ale bramki nie ma, strzał mocny, poprzeczka, Cueto, nie ma gola, Rejs i gol! I 4-1 dla poznańskiego Lecha. 107 bramek w polskiej lidze, a tak bardzo chciał trafić w pucharze.
Dobrze tutaj zamierzał, to był dobry pomysł na rozegranie tej akcji. Widział zawodnika, który jest na...
Tymczasem uwaga, bo to szansa dla ekipy z Homla, no i tracimy gola w 20 minucie. To jest najgorszy scenariusz, jaki mógł się w tym spotkaniu wydarzyć.
Tak, to jest ta sytuacja, o której mówiliśmy. Duży element zaskoczenia, dobre wejście Maćka z bocznego sektora boiska, kapitalne podanie Maćka Iwańskiego.
26. minuta meczu. Czy będzie wyrównanie w tym spotkaniu? Uwaga! Iwański gol dla Legii Warszawa, a więc Legia.
Trzeba, to było siódme podanie bodajże Legii, po którym mamy rzut wolny, stały fragment gry.
Tomasz Kiełbowicz, dośrodkowanie w pole karne, zamieszanie i druga bramka dla Legii.
To bardzo dobre wykonanie tego rzutu wolnego. I tylko to, że zawodnik wybiegł wcześniej z muru i musnął tą piłkę głową, przeleciała ona nieznacznie nad bramką.
Okazja numer 2, Iwański, piękny strzał, Legia prowadzi 3-1.
Tak, mówiliśmy o tym.
Ten komfort gry zdecydowanie lepszy dla drużyny warszawskiej. To już bez zbędnej presji, bez balastu. Legioniści, kolejna okazja, no i tak to się musi kończyć.
Będzie przy piłce Abreu, nie, Sobolewski. Dzieńczuk. Mocno kopnięta piłka, Paweł Brożek, Brożek, ale wychodzi z bramki, Paweł Brożek! I gol, czy nie? Nie było bramki, pokazują karny, czy nie? Sędzia pokazuje, że nie było faulu, ale powiem szczerze, że zupełnie się z tą decyzją nie zgadzam. Trzeba poczekać na powtórkę. Jestem jednak niemal pewny, że Sobolewski nie oddałby tej piłki tak bez walki, no ale poczekajmy na powtórkę. Tymczasem Bejtar strzela bramkę. Do Zandberga. Jeszcze raz Baruchian. Parakitsaki, uwaga, Cantoro, Baruchian! 2-1! Dlaczego Mauro Cantoro nie poszedł za Baruchianem? Dlaczego odpuścił pomocnika Bejtaru wtedy, kiedy ten wchodził w pole karne? Mauro Cantoro, sędzia już używa gwizdka, możemy zacząć grę. Cantoro!
Gol!
Gol!
Doświadczony.
Wtedy jeden prosty błąd wszystkiego nie zniweczy, ale to najpierw trzeba wykorzystać. Kleber 2-0!
2-0. Bardzo ładny strzał, pewny strzał, nie do wyjęcia. Bramkarz go wyczuł, ale
Boguski, Boguski, Paweł Brożek, nie ma spalonego, Paweł Brożek, będzie okazja, będzie 3-0, Paweł Brożek, gol! Pan walczy znakomicie w rewanżu z Bejtarem. Jeszcze jest świetna wrzutka, Junior Diaz!
gol.
Gol! 50. I Dawidowski, świetne odegranie od Dawidowskiego. Pena do Tvrtko Kale. Sobolewski. Dawidowski. Musiał poczekać, wracali ze spalonego napastnicy Wisły Kraków. Jest okazja dla Wisły. Niedzielan! Niedzielan! 5-0! Wisła Kraków.
Naprawdę znakomicie się wymieniają i uzupełniają, dlatego mamy tak dobry wynik i jak na razie spokojnie oglądamy ten mecz.
No właśnie, zastanawialiśmy się przed spotkaniem, czy to jest dobra decyzja, że Rengifo wychodzi obok Lewandowskiego. Szybko pozbyliśmy się jakichkolwiek złudzeń, bo też ten duet błyskawicznie wpisał się na listę strzelców. Czwarta minuta, Rengifo 14, Lewandowski. A mam wrażenie, że to nie jest jeszcze koniec. Hernan Rengifo nie jest jeszcze w swojej szczytowej formie. Gdyby był, pewnie zamykałby pierwszą połowę z dorobkiem trzech strzelonych bramek. Zresztą to, że nie jest jeszcze w tej swojej normalnej dyspozycji, jaką pamiętamy z poprzedniego sezonu chociażby, no świadczy o tym zmarnowane sytuacje, czy to w dwumeczu z Chazarem Lenkoran, czy też
Peszko, w środku idzie Stilić, lewą stroną ruszył Hernan Rengifo, Peszko, jeszcze Sławomir Peszko, Rengifo przed polem karnym, Rengifo, Stilić, szansa i gol! Nie ma! Jest! Jest bramka Lewandowski! Ale szczęście Poznaniaków! Odbita od słupka piłka. Grzegorz Wojtkowiak. Rengifo, Lewandowski, jeszcze szansa przed Stiliczem. Stilić i gol! Jest bramka samobójcza, 4-0. Jest na boisku nominalnego lewego obrońcy w tej ekipie, Tunezyjczyka. A tymczasem szansa, jeszcze i gol! Jak z Chazarem Lenkoran, też wybili piłkę wtedy Azerowie i też Iniacz za pola karnego. Bandrowski ma sporo miejsca, w środku pola karnego jest Rejs, jest także Peszko, pytanie do Rejsa, Murawski odwrócił na lewą nogę, Murawski, nie ma bramki, Peszko i 6-0.
Pancze Kumbewa i o te nogi się przewrócić. Sędzia uznał, że tutaj nie było celowego zagrania Kumbewa, a tylko właśnie wymuszenie takiego pretekstu do przewrócenia się.
Bracamonte. Teraz już Nababkin włączył się do akcji ofensywnej. FK Moskwa groźnie! I nie praktycznie bez przyjęcia, natychmiastowe uderzenie legionisty, ale w sam środek bramki. Czesnauskis. Rzeźniczak. Zabrakło wsparcia w środku pola. Ruszają piłkarze z Moskwy. Szansa Samiedow. Ustawienie na boisku Jan Urban. Wiemy, że zejdzie z boiska Tejksiur Ciniama. Z pewnością do przodu zostanie przesunięty Sebastian Szałachowski, a Piotr Giza wzmocni środkową formację. Teraz Maciej Iwański, przy nim Kalesin. Iwański! Ładnie może być gol Rozen! Jest! Jest bramka, a więc odrabiają straty. Mamy kontaktowego gola na stadionie przy Łazienkowskiej.
Przeciwległy dla Wisły.